Jaki jest piękny ten kombinezon. On wygląda troszeczkę jak sukienka, jak go założymy. Jest w przecudnym, luźnym, wygodnym fasonie, w bardzo takim przyjemnym, cieniutkim materiale. Jak on jest zrobiony? Od góry, dziewczyny, mamy jak klasyczną koszulę, po prostu kołnierzyk zapinany na guziczki, rękaw, zobaczcie, taki kimonowy, więc fajnie też dla kobiet z dużymi biustami, bo tutaj nic nie ogranicza nam, jeżeli chodzi o rozmiarówkę i tutaj o tą szerokość w biuście. Później w pasie, dziewczyny, on jest tutaj na gumce i rozchodzi nam się w takie bardzo fajne, szerokie szorciki. Ja Wam pokażę, zobaczcie, one są naprawdę fajne, szerokie i dlatego to wygląda troszkę jak sukieneczka. I jeszcze, dziewczyny, w zestawie mamy coś takiego jak paseczek, którym ładnie przykrywamy tą gumeczkę. Wiążemy sobie, dziewczyny, na boku, na środku, z tyłu, jak lubicie. No i są kieszonki, więc mamy co zrobić z rączkami. Bardzo, dziewczyny, fajna opcja. Zobaczcie, jak tu się bardzo ładnie układa pupa. Uwierzcie mi, naprawdę, ja nie mam tej pupy, mam malutką tą pupę i zawsze zwracam na to uwagę, jak tu wszystko pracuje na tych pośladkach, więc zobaczcie, bardzo ładnie to wszystko tutaj wygląda. Pupka jest zbudowana, stoimy z boku, ładnie to wszystko tutaj odstaje. Kombinezony są, dziewczyny, w dwóch rozmiarach, 36 i 38. Tą 36 dziewczyny na rozmiar 34, czyli na XS, S i M bym polecała, a dziewczyny tamtą 38 to już na takie większe M i małe L. O, tak bym Wam tutaj sklasyfikowała tą rozmiaróweczkę, jeżeli miałabym Wam polecać, jaki rozmiar do siebie dobrać. Przecudna, dziewczyny, rzecz, oczywiście polski producent, fajne i na co dzień do klapeczek, ale z obcasikiem ubierzecie i idziecie również na imprezkę. Bardzo serdecznie Wam polecam. Kombinezon jest dostępny na naszym sklepie online www.chicabutik.pl. Możecie sobie też zamawiać, dziewczyny, w wiadomościach prywatnych, bo mam duże grono klientek, które lubią po prostu zamawiać u mnie ciuszki poprzez wiadomości prywatne, więc piszcie spokojnie, WhatsApp, Messenger, klasyczna wiadomość SMS na numer telefonu 511 516 064.